Dowódca jednostki SG-213, starszy chorąży Michał Cłapa. Aktualnie jesteśmy podczas patrolowania polskich obszarów morskich, morskich wód wewnętrznych i kanałów portowych portu Gdańsk. Znajdujemy się na jednostce interwencyjno-pościgowej typu IC-16M3. Jest to jednostka, która służy na co dzień w Kaszubskim Dywizjonie Straży Granicznej w Gdańsku Westerplatte. Nasz skład to 4 osoby. Aktualnie jesteśmy podczas pełnienia dyżuru granicznego, czyli służba graniczna w ochronie morskiej granicy państwa. W porcie Gdańsk, miejsce postoju Górki Zachodnie. I ta jednostka, na której się aktualnie znajdujemy, została wybudowana w 2007 roku przez szwedzką stocznię. Mamy 4 takie jednostki w Straży Granicznej, dwie w Kaszubskim Dywizjonie Straży Granicznej, dwie w Pomorskim Dywizjonie Straży Granicznej i one pełnią przez cały rok całodobowo dyżury w portach polskiego wybrzeża. Jest to jednostka interwencyjno-pościgowa, działa w oparciu o system ZSRN. Współpracujemy z administracją morską, działamy w strukturze SAR. Jednostka ta jest bardzo szybka i zwrotna. Jest to jednostka o napędzie strugowodnym. Pozwala to nam na bardzo szybkie pływanie z prędkością do 40 węzłów na godzinę. Jest to jednostka bardzo manewrowa. Napęd ten umożliwia nam wejście na płytsze akweny. Jej zanurzenie to 1,10 m, także do takiego zanurzenia możemy operować na wodach.
Podczas pełnienia służby granicznej na jednostce pływającej znajduje się grupa kontrolna, która dokonuje kontroli jednostek pływających na polskich obszarach morskich. Kontrola ta polega na sprawdzeniu dokumentów bezpieczeństwa żeglugi oraz dokumentów osób przebywających na tych jednostkach. Dodatkowo grupa kontrolna podczas takiej kontroli ma uprawnienia inspektora inspekcji morskiej, także poza sprawdzaniem bezpieczeństwa żeglugi jest również kontrola rybołówstwa. Sprawdzane są również pomieszczenia, czy nie są przewożone jakieś towary akcyzowe, materiały niebezpieczne.